Hello, hello, hello and hello again, moi drodzy widzowie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnej misji właśnie do gry Intravenous dwa. Zaczynamy, słuchajcie, czas dorwać Theo. Po tych wielu misjach w końcu czas dorwać właśnie tego komendanta policji. Sytuacja była ciężka, ale Steve uratował mojego tatę. Nic nas już nie powstrzymywało. Mogliśmy pokazać, co potrafimy. Wiedzieli o tym, więc zarówno Jacob, jak i Theo zebrali swoich najlepszych ludzi, by się zabezpieczyć. Nadszedł czas, by wyeliminować Theo i zrobić kolejny ruch, by to wszystko zakończyć. Komenda Policji Theo, dziewiątego maja, czwarta trzydzieści pięć. Sean, z tego co mówił Lee, wynika, że dużo ludzi patroluje okolice. Są dobrze uzbrojeni i wyglądają na bardzo twardych. Będę o tym pamiętał. Dobra, i teraz tak, ja wezmę, słuchajcie, sobie e, tego U M P czterdzieści pięć, znaczy nie czterdzieści pięć, tylko no normalnie U M P, no i M K dwadzieścia trzy. Plus zamiast noża do rzucania e, wezmę sobie, słuchajcie, e, granat gazowy, no i tutaj e, paralizator, no i H S R E M P standardowo. Dobra, lecimy, znajdź i zabij Theo. Wysadził skrytkę szefa i uwolnił swojego ojca. Kurwa mać! Co cię to obchodzi? Pracujesz dla Jacoba, bo możemy być następni, debilu! Sean wie o wszystkim. Wie, że Jacob wykorzystał Gideona, e, e, Theo i Olandera. Jeżeli tu przyjdzie, mamy przesrane. Przestań panikować, będzie dobrze. Wracaj do roboty, mam, słucha- mam dość słuchania twojego marudzenia. Dobra. I teraz przemieszczamy się mniej więcej tutaj. Polecam się położyć i przeczołgać się między tymi strażnikami. To jest bardzo łatwa droga wręcz do, do, do komendy, do komendy Theo. Więc na spokojnie. Tam mamy dwóch gości, jednak jednego ignorujemy. A tego, słuchajcie, możemy załatwić na spokojnie. Teraz upuszczamy ciało. Dobijamy gnoja. I czekamy, aż tamten, tamten kolo się odwróci. Dopiero wtedy możemy go stejzować na spokojnie. Dobra, załatwiony. I teraz szybko trzeba go przenieść. Proszę bardzo, załatwiony. Możemy go dobić. Dobra.
Eee, z-, załatwiamy tą kamerę. Teraz powoli, po cichutku podchodzimy i skręcamy mu kark. E, jeżeli nam zabraknie tego amunicji do paralizatora, e, to tutaj jest, słuchajcie, tego, e, kolejne ładunki właśnie. Także warto je, słuchajcie, zabrać. Dobra, ale teraz tak, e, idziemy teraz tutaj i przez ten szyb wentylacyjny. I tutaj ostrożnie, ponieważ tam będzie kolejny właśnie kolo. Dobra. Odszedł se. I teraz możemy go ładnie stejzować. Dobijamy go. E, włamujemy się do tego pokoju. Tam jest H K czterysta siedemnaście, ale po co nam to? Skoro już mamy. Skoro już mamy to. Dobra, i jeszcze karta dostępu. Pomieszczenie z dowodami. I możemy tędy, słuchajcie, wyjść. Teraz, o ile dobrze pamiętam, polecam się trzymać właśnie tego prawej strony ściany, ponieważ tam jest kamera. A kamera ma bardzo ograniczony zasięg, więc tutaj prawa strona jest konieczna. Teraz tego polecam zlikwidować. F R F. Dobrze, kolejny załatwiony. Dobijamy go. Okej. Eee, dobra, tam mamy je-, e, tam się już znajduje od razu Theo. Eee, ale zanim jeszcze przejdziemy właśnie do niego, mm, to polecam tego, słuchajcie, to polecam jeszcze tego skasować. Dobra. Tamten nie powinien go zobaczyć. Znaczy tamci, nie? Nie powinien go zobaczyć, także jest wpyte. Dobra. No i jesteśmy, słuchajcie, u tego skurwiela. Tylko trzeba jeszcze włamać się tutaj. Okej. Proszę, proszę, któż to przyszedł? Zabawne, zjebałeś zlecenie, a teraz załatwiasz sprawę tutaj? Zabawne, że to mówisz, że mając spluwę przed twarzą. Nie wydostaniesz się stąd żywy. Zaraz będzie więcej tu moich ludzi. Świetnie! Przyślij ich jak najwięcej. Wiesz, powiedziałem Jacobowi, by cię wykończył. Mówiłem mu, że narobisz problemów. Że szantażowanie ciebie to źle się dla nas skończy. Ale cóż, możemy to jeszcze przedyskutować. Sean, bądź rozsądny. Pokazałeś nam, do czego jesteś zdolny. Dla kogoś utalentowanego znalazłoby się miejsce w naszej organizacji. Odłóż broń, broń i porozmawiajmy o twoim ojcu. Wiesz, co jeszcze, wiesz, co jest jeszcze ciekawe w tych rozmowach? Co?
Że w każdej chwili mogę strzelić. Czas się stąd wynosić i odwiedzić Jacoba. Sean wiedzą, że tu jesteś. Theo wezwał więcej swoich ludzi. Co? Ilu? Jakiś tuzin. Masz kilka sekund, zanim zaalarmują wszystkich, którzy tam jeszcze żyją. Wynoś się stamtąd. Ale oczywiście my ich, my ich wszystkich wybijemy. Zaczynamy.
Wszyscy wybici. Znaczy prawie, chyba, chyba wszyscy wybici. Nie wiem, zobaczę. Nie, jeszcze jeden został. Albo to jest jakiś bóg? Że chyba jeden został? Tak, chyba to bóg właśnie jakiś. Dobra, nieważne. Z... Tam jeszcze polecam, słuchajcie, przeszukać... Kurde, jak to się nazywało? Przeszukać sobie to miejsce właśnie. A no bo, bo będą właśnie jakieś kosztowności. <laughs> Słuchajcie. Dobra. Ale chyba raczej nic takiego nie znajdziemy. Dobra. No to co? Trzeba się ewakuować stąd. W takim razie. A no tak, zabici w-, łącznie wrogowie trzydziestu, to czemu? Nieważne. Eee, ale tak. Zdobyliśmy wszystko. Żądny krwi jest w pytę. Został już tylko Jacob i nie możemy wzlekać. Każda minuta spędzona tutaj daje mu więcej czasu na przygotowanie się. Wiesz, Sean, nigdy nie sądziłem, że, ty, że tak zajdzie daleko. Mia-, miałem wrażenie, że to, y, y, od, do tej pory będziecie obaj martwi. Co masz na myśli? Zmierzyliście się z przeciwnikiem, który ma olbrzym-, który miał olbrzymią przewagę. Jacob się nie pierdoli, jest potężny. Uratowało was to, że cię potrzebował. Gdyby nie szantaż, już byś gryzł, gryzł ziemię. Dobra robota, dzieciaku. Poradziłeś sobie. To jeszcze nie koniec, nie popadaj w samozachwyt. Jeden niewłaściwy ruch i wszystko skończone. Plan jest taki, gość jest w wieżowcu, nie? Na pewno g-, gdzieś na samej górze, co oznacza, że na piętrach będzie... Pod nim będzie pełno ochroniarzy, najemników i chuj wie kogo jeszcze. Pójdziemy tam razem, potem się rozdzielimy. Ja pójdę na dół, oczyszczę wszys-, wszystkie piętra nad nami i będę ich powstrzymywał. Ty zaś pójdziesz do niego. W ten sposób nikt nie będzie ci robił problemów i możesz sku-, Skupić się na znalezieniu tego chuja. Naprawdę musimy oczyszczać te piętra? Co, chcesz potem, chcesz, żeby potem przeleciały oś, setki ochroniarzy, jak będziemy na najwyższym piętrze? Dobrze robię, dobrze sobie radzę z, z bronią, ale są sytuacje, w których człowiek się nie wydostanie. Jeżeli zabijemy Jacoba, zanim zniszczymy ich ducha walki, to już po nas, a jesteśmy w stanie go zniszczyć. To, że Theo nie żyje, na pewno już, na pewno nimi wstrząsnęło. Dobra, poradzisz sobie sam? Tak. A nawet jeżeli nie, trudno. Sean, ta misja to samobójstwo. Napra- na pewno chcesz to zrobić? Jaki mam inny wybór? Myślisz, ktoś taki jak Jacob odpuści nam po tym, jak rozpierdoliliśmy jego operację? Oczywiście, że nie. Dokładnie. Musimy to zrobić, nie mamy wyjścia. Nikt nie jest bezpieczny, póki, póki się go nie pozbędziemy. Dobra, powodzenia. Jeżeli obaj to przeżyjecie, postawię wam kolejkę. Sean, tak? Damy radę. Nic nas nie powstrzyma. Oboje tam się udamy i obaj wrócimy. Pomożemy siebie nawzajem. Możesz na mnie liczyć, bracie. Zabierzmy się za to. Ostatnia misja przed nami, ale zanim jeszcze to... Ostatnia misja poboczna. Hej Sean, jak tam? Całkiem dobrze, wreszcie. A jak u ciebie? Mam prośbę, no w sumie raczej informację niż prośbę. Dowiedziałem się, gdzie można znaleźć świetną broń. Stwierdziłem, że, te, że o tym ci powiem, bo wiem, w jakiej jest tej sytuacji. Co w niej jest takiego szczególnego? Nie wiem dokładnie. Jedyne co wiem to, to że jest bardzo dobra, sowieckiej produkcji i ciężko ją dostać w Stanach. Gdyby coś było pospolitego, to nie zwróciłbym na to uwagi. Jesteś pewien, że to nie jakiś podstęp? Tak. Najwyraźniej bogaty gnój chce ją zdobyć do swojej kolekcji. Tam nie będzie z niej użytku, nie? Gdzie jest ta broń? W opuszczonym nabrzeżnym magazynie odbędzie się dziś pewna transakcja. Broń, której dotyczy, jest bardzo rzadka i ceniona. Z pewnością tam będzie mnóstwo ochroniarzy. I to nie amatorów. Dzięki. Nie ma sprawy. Uznałem, że może ci się przydać. Nie mamy, nie mamy za dużo czasu, ale dobrze byłoby poprosić Steve'a, by mi z tym pomógł. Jeżeli ta broń jest faktycznie taka rozchwytywana, jak sugeruje rusznikarz, to może nam się przydać w starciu z Jacobem. Ale to już zrobimy w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie ludzie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. I cóż, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się serdecznie. Pa pa!